Marek Wawrzynowski, Wielki Widzew. Historia polskiej drużyny wszechczasów. Czyta Dominj J. Rozdział 11. Blef Sobolewskiego. Zdzisław Kapka, napastnik Wisły Kraków, podszedł do bramkarza Jana Adamczyka i powiedział: Pawłowski strzela w lewy róg, rzucaj się w lewy. Za chwilę do Adamczyka podszedł Andrzej Iwan i zapytał: Ciapek, co ci powiedział Zdzichu? Mówi, że w lewy, bo Paweł tam uderza, odpowiedział Adamczyk. To idź w prawo, odparł Iwan. Adamczyk posłuchał i obronił. Wtedy zaczęła się panika. Tadek Pawłowski zaczął biegać i krzyczeć: przecież wzięliście pieniądze! Odpowiedziałem, że ja nic nie wziąłem. Krzyczał, że dadzą milion. Padały absurdalne kwoty, ale wszystko miało być po meczu. Zaproponowałem mu, żeby przekazał swojemu kierownikowi, że jeśli zbiorą całe złoto i wszystko, co mają w szatni, to możemy gadać. To działo się w trakcie spotkania na płycie, przy pełnych trybunach, opowiada Andrzej Iwan. Do końca meczu pozostawało 7 minut. Tyle nadziei na strzelenie dwóch bramek. Teoretycznie wystarczał remis, ale Ludwik Sobolewski kontrolował sytuację. Gdyby Śląsk doprowadził do remisu, Widzew był w stanie strzelić gola w Chorzowie i wciąż byłby mistrzem. Jedynie wygrana Śląska zapewniała drużynie z Wrocławia tytuł. Na stadionie przy Oporowskiej przebiegu spotkania pilnował specjalny wysłannik prezesa Wojciech Daroszewski. Sezon 1981-82 dla mistrzów Polski zaczął się beznadziejnie. Widzew odpadł z europejskich pucharów w starciu z Anderlechtem Bruksela. Porażka była dotkliwa, nie tylko ze względu na wynik. Widzew miał w tym czasie najlepszy skład w swojej historii. Anderlecht zdobył mistrzostwo Belgii pod wodzą Tomislawa Ivicia. Był to w tym czasie jeden z najmocniejszych zespołów Europy. Jeszcze w drugiej połowie lat 70. dwukrotnie zdobył Puchar Zdobywców Pucharów, a raz przegrał w finale tych rozgrywek. Dwa razy sięgał też po Superpuchar Europy. Ivić przejął zespół w 1980 roku. Choć polska prasa pisała, że drużyna jest w kryzysie, w rzeczywistości jugosłowiański trener po prostu zmienił jej styl gry. To, że Widzew trafił na Anderlecht, było dla łódzkiego zespołu jednym z najgorszych możliwych rozwiązań. Zresztą Chodakowski, który był na obserwacji Anderlechtu, wrócił pełen obaw. Przyznał, że Widzew, jeśli myśli o sukcesie, musi zagrać lepiej niż kiedykolwiek wcześniej.
Ivić przyniósł ze sobą zupełnie nowy styl gry, niestosowany wtedy w Belgii. Graliśmy bardziej fizycznie, ale też technicznie, wymienialiśmy więcej podań, gra była lepiej zorganizowana. To był inny futbol niż znaliśmy. I tak zagraliśmy w Łodzi, doskonale, taktycznie, pressingiem, mówi Hugo Broos, środkowy obrońca i kapitan Anderlechtu, który przyznaje, że z wizyty w Polsce wspomina deszcz i pełno smutnych, głównie biednych ludzi, na twarzach których widać było problemy i zmartwienia. Widzew był po pierwszym tytule, po świetnej serii w pucharach. Kluczowi zawodnicy jak Boniek, Żmuda i Młynarczyk byli u szczytu karier. Doskonale rozwinął się Smolarek. Przygotowując się do meczów, Widzew rewelacyjnie zagrał na turnieju w Danii, gdzie pokonał duński Ikast, angielski Leeds i beniaminka Bundesligi Eintracht Braunschweig. Z turnieju Widzew przywiózł wspomnienie 44 boisk treningowych i wizyty w słynnej dzielnicy rozpusty Christianii, gdzie część zawodników po raz pierwszy w życiu miała do czynienia z marihuaną. Bezpośrednio przed spotkaniem z Anderlechtem Widzew wygrał w lidze z Legią 2-0. Grał świetnie, szczególnie widzewiakom wychodziło płynne przejście ze znakomicie funkcjonującej obrony do ataku, gdzie wykazywał się zwłaszcza wchodzący z głębi Boniek. A jednak zaprzepaścili szansę. Po meczu piłkarze Anderlechtu śmiali się z Widzewa. Bramkarz Jackie Munron pozwolił sobie na kąśliwą uwagę. To ma być mistrz Polski? Tragiczny mecz u siebie, przegrany 1-4, był największą wpadką w dotychczasowej europejskiej historii klubu. Przed spotkaniem wiedzieliśmy, że Widzew to bardzo dobry zespół, dlatego również dla nas ten wynik był niespodzianką. Ale faktycznie wszystko nam tego dnia wychodziło, dodaje Broos. Rozborski tłumaczył, że zespół zagrał zupełnie nie w swoim stylu, że zamiast podnieść się w trudnym momencie, kompletnie siadł po stracie pierwszej bramki. Rewanż 2-1 dla Anderlechtu był formalnością, choć nie znaczy to, że grano wakacyjny futbol. Willy Guertz złamał nawet Żmudzie nos. Nowy trener Władysław Żmuda nie miał efektownego wejścia. Został ściągnięty na miejsce Jacka Machcińskiego. Pochodzili z innych światów. Piłkarze wspominają Żmudę jako idealny w tym czasie wybór prezesa. Dobrze wychowany, spokojny, zmienił standardy w drużynie. Zabronił palenia, uczył piłkarzy kultury. Kierownicy ośrodka w Spale, gdzie Widzew przyjeżdżał na zgrupowania, zadowoleni mówili o niezwykłej odmianie łodzian. Dotychczas krnąbrni zawodnicy, którzy posługiwali się głównie łaciną podwórkową i nie dawali spać recepcjonistom, stali się nagle normalnymi ludźmi. Zniknęły obsceniczne gesty, wulgarne wiązanki. Ośrodek z obory przemienił się cudownie w oazę spokoju. Piłkarze szybko docenili szkoleniowca.
U nas był taki typ trenerów, silnych, wręcz aroganckich, a Żmuda był bardzo ułożonym człowiekiem. Dlatego teoretycznie wydawało się, że nie pasuje do drużyny. Ale po dwóch treningach zobaczyliśmy, że to wielki fachowiec i go szanowaliśmy. Mówi Zbigniew Boniek. Żmuda ogłosił nowy regulamin, wprowadził system kar i to przyniosło efekt. Nikt nie protestował, bo Sobolewski zaakceptował ten plan. Żmuda postawił bowiem sprawę jasno. Jestem ja, jest regulamin, nie ma regulaminu, nie ma mnie. Sobolewskiemu zależało na Żmudzie. Chciał go ściągnąć już 5 lat wcześniej, zaraz po tym, jak szkoleniowiec zdobył ze Śląskiem Mistrzostwo Polski. Miał zastąpić Pawła Kowalskiego. Ostatecznie wybór padł na Waligórę, bo Żmuda wolał wrócić w rodzinne strony, na Górny Śląsk. Jego żona, która wcześniej uprawiała wyczynowo siatkówkę i gimnastykę, uczyła teraz wychowania fizycznego w szkole w Zabrzu. Dwie córki były pływaczkami Górnika. Chciał być przy nich. Pochodzi z Rudy Śląskiej, jest wychowankiem tamtejszej Slavii. W seniorach debiutował jako 17-latek, najpierw grał na pozycji łącznika w systemie WM, potem po zmianach trendów w światowym futbolu naturalną koleją rzeczy został pomocnikiem. Był całkiem niezłym piłkarzem, jednak zawsze myślał o zawodzie trenera. Było to sprzeczne z oczekiwaniami rodziców, którzy woleli dla niego pewny zawód, coś klasycznego. Lekarz byłby idealny albo nauczyciel. Mimo tego, że pochodził ze sportowej rodziny, jego starszy brat był piłkarzem, a później sędzią. Młodszy grał w tenisa, później próbował swoich sił w zawodzie trenera. Ale wtedy, po okresie nauki w technikum górniczym i maturze, Władysław Żmuda spełnił wolę rodziców i dostał się do dwuletniego studium pedagogicznego w Katowicach. A w 1962 roku pojechał do Wrocławia, żeby odbyć służbę wojskową. Grał w Śląsku, z którym awansował do ekstraklasy. Wtedy już postawił na swoim i grając jednocześnie studiował zaocznie na Warszawskiej Akademii Wychowania Fizycznego. Studia skończył w 1968 roku, specjalizację piłkarską zaliczył już we Wrocławiu. Pewnie grałby w piłkę dłużej, ale w sezonie 1970-71 został trenerem pierwszej drużyny Śląska. Szefowie wrocławskiego klubu zaryzykowali, bo Żmuda miał wtedy zaledwie 32 lata i jego jedynym doświadczeniem była pomoc Józefowi Stance, trenerowi z Czechosłowacji. Sam Żmuda przyznawał, że wahał się, bo chciał jeszcze pograć, ale z drugiej strony zdawał sobie sprawę, że to dla niego ogromna szansa. Dlatego potraktował ofertę jak propozycję nie do odrzucenia.
Odwaga działaczy Śląska opłaciła się, bo zespół w 1974 roku awansował do Ekstraklasy. 2 lata później zdobył Puchar Polski, a w kolejnym sezonie sięgnął po tytuł Mistrza Kraju. Na kilka kolejek przed końcem sezonu 77-78 został trenerem Górnika, ale nie zdołał utrzymać zespołu w lidze. W roczniku encyklopedii Fuji, poświęconym zespołowi z Zabrza, anonimowy piłkarz mówi, że prezes Szlachta stwierdził, iż nie ma pieniędzy na pomoc w utrzymaniu i zespół musi radzić sobie sam. Nie poradził. Po roku Żmuda wprowadził drużynę z powrotem do ligi i po rundzie jesiennej zajmował trzecie miejsce. Pojawiła się więc szansa na awans, ale w decydującym meczu Żmuda musiał wygrać w Łodzi z Widzewem. Postawił wszystko na jedną kartę i przegrał aż 1-6. Widzew sięgnął po wicemistrzostwo kraju, a Żmuda pożegnał się z posadą. Przed meczem dałem się podpuścić. Start w pucharach dawało jedynie zwycięstwo w Łodzi. Zagrałem więc bardzo ofensywnie. Skończyło się klęską 1-6. Następnego dnia dowiedziałem się, że już nie pracuję. To był dla mnie szok. Do dziś uważam, że ta błędna decyzja oddaliła w czasie osiągnięcie celu w Zabrzu. Chociaż patrzę na tamto wydarzenie znacznie trzeźwiej. Jeśli nie ma sukcesów, rola trenera staje się niezwykle trudna. Jesteśmy przecież rozliczani ze zdobytych punktów. Szkoleniowiec bojący się o swoją pracę niejako automatycznie działalność ogranicza do tej właśnie kwestii. To szkodzi zespołowi, bo piłkarzom nie aplikuje się wielu niezbędnych zajęć i ćwiczeń, jako że aktualne zdobywanie punktów nie zależy bezpośrednio od nich. Może zależeć dopiero kiedyś, w przyszłości. Inaczej będzie każdy z nas pracował, jeśli ma gwarancję ciągłości pracy, powiedzmy przez 3 lata. Wtedy można już coś planować, a podnoszenie poziomu drużyny może się odbywać wyłącznie etapami. Trener musi mieć czas na realizację swoich zamierzeń, działacze powinni o tym wiedzieć. Skomentował po latach w wywiadzie dla Piłki Nożnej, już jako trener Widzewa. Po zwolnieniu z Górnika Żmuda dostał sporo propozycji. Wciąż chciał jednak mieszkać na Śląsku, a więc zdecydował się na Katowice. To był zły wybór, bo GKS znajdował się wówczas na skraju upadku. Dlatego w czerwcu 1981 roku Żmuda zapytał zarząd, czy jest w stanie zagwarantować niezbędne warunki do wywalczenia awansu do Ekstraklasy. Przez kilka dni nie dostawał odpowiedzi. Otrzymał za to ofertę od Widzewa Łódź.
W 1977 roku odmówiłem, bo nie byłem właściwie przygotowany. Dopiero te 4 lata dały mi wystarczająco dużo doświadczeń. Bez nich nie byłbym tym, kim jestem. Śląsk to entuzjazm, Górnik szukanie możliwości, a dopiero Widzew dał mi szansę ich wykorzystania. Trafiłem na wspaniale pod każdym względem zorganizowany klub oraz na ludzi bardzo trzeźwo i rozsądnie patrzących na piłkę, opowiadał. Sobolewski postawił przed Żmudą kilka zadań. Po pierwsze awans do europejskich pucharów, po drugie przeprowadzenie zmiany pokoleniowej i w końcu zmianę wizerunku drużyny. Prezes uznał wtedy, że już czas zerwać z opinią balangowiczów i aferzystów. Trener zaczął od tego ostatniego i szybko osiągnął sukces. Na kolejkę przed końcem sezonu sprawa tytułu wydawała się praktycznie rozstrzygnięta. Śląsk Wrocław powinien zapewnić sobie mistrzostwo już kolejkę wcześniej, ale w Mielcu Tadeusz Pawłowski nie wykorzystał rzutu karnego i zespół Jana Calińskiego przegrał 1-3. W tym czasie Widzew wygrał 2-0 z Arką i przewaga Śląska z 3 punktów zmniejszyła się do 1. Decydował więc mecz zespołu z Wrocławia z niewalczącą o nic Wisłą Kraków. Na wszelki wypadek przed ostatnią kolejką karty zostały rozdane. Nikomu nie przyszło do głowy, że ktokolwiek może zechcieć podmienić talię. Miałem jeszcze sporo znajomych w Śląsku, dlatego na kilka dni przed ostatnią kolejką zadzwonił jeden z prezesów i przeprosił za to, co się stanie. Opowiada trener Władysław Żmuda. Piłkarze byli pogodzeni z tym, że drugiego tytułu z rzędu nie zdobędą, choć tliła się jeszcze nadzieja. Podczas rozmowy w kawiarence na Widzewie Żmuda, obrońca, zasugerował Sobolewskiemu, że nie można się poddawać, trzeba powalczyć. Podjęto próbę, choć jeszcze w drodze do Chorzowa zawodnicy zdawali sobie sprawę, że szanse są minimalne. Każdy rzucał jakąś obietnicę. Co zrobi, jeśli Widzew zostanie mistrzem? Niektóre pomysły były absurdalne. Przykładowo Józek Młynarczyk stwierdził, że pójdzie na piechotę do Częstochowy, opowiada Żmuda trener. 9 maja 1982 roku, już około 15, a więc 2 godziny przed rozpoczęciem meczu, stadion we Wrocławiu był wypełniony. Gazety podawały, że przyszło nawet 25 tysięcy kibiców. Na pewno ludzie oglądali mecz z drzew dookoła stadionu. W budynku klubowym przygotowano fetę. W sejfie prezesa były przygotowane pieniądze na premię dla piłkarzy. Małżonki i narzeczone piłkarzy już miały w głowie plany zakupów w Peweksach. Piłkarzy Śląska, którzy wyszli na mecz numer 400 w historii występów klubu w Ekstraklasie, przywitały triumfalne transparenty, w tym okazały z napisem „Witamy mistrzów Polski 1982”.
Wystarczyło tylko ograć Wisłę Kraków, co nie wydawało się trudne, bo przecież wszystko było ustawione. Na zgrupowanie do Sycowa nie pojechało czterech najbardziej doświadczonych piłkarzy Śląska. Tadeusz Pawłowski, Ryszard Sobiesiak, Janusz Sybis i według różnych źródeł Mieczysław Kopycki lub Henryk Kowalczyk. Działacze nie dali pieniędzy na kupno meczu, ponieważ uznali, że Śląsk stać na to, by zdobyć tytuł bez wspomagania. Zawodnicy szukali pieniędzy na własną rękę. Pomógł właściciel zakładu hydraulicznego z Dzierżoniowa, znajomy obrońcy Śląska Pawła Króla. Piłkarzom pożyczył z Wrocławia 400 tysięcy złotych, które ci przekazali zawodnikom Wisły. Paczkę według piłkarzy Śląska miał odebrać w jednym z mieszkań przy Placu Grunwaldzkim Zdzisław Kapka. W ostatniej chwili zawodnicy Wisły mieli jeszcze podnieść stawkę, dlatego niemal do samego początku meczu trwała zbiórka dodatkowych środków. Narzeczona jednego z piłkarzy Wisły odebrała je w toalecie na stadionie Śląska od dziewczyny piłkarza gospodarzy. Oprócz tego według Gazety Wyborczej obstawiono sędziego Alojzego Jarguza, choć on sam, czego można się było spodziewać, zapewnia, że nie jest to prawda. W przeddzień meczu, według retrospekcji zdarzeń dokonanej po latach przez Gazetę Wyborczą, spotkał się z nim na kolacji w hotelu Wrocław jeden z prezesów Śląska. Wojciech Daroszewski, wiceprezes Widzewa, obecny na meczu, mówi: to, że Śląsk ustawiał, było dla nas oczywiste. Oni chcieli obstawić Wisłę i Jarguza. Czy się udało? Pierwszy raz w życiu widziałem karnego, którego sędzia podyktował za złapanie piłki przez bramkarza po rzucie rożnym. Aż stadion się na chwilę uciszył, bo ludzie nie wiedzieli, co on gwiżdże. Andrzej Iwan pamięta to nieco inaczej. O ile pamiętam, karny został podyktowany za faul Wójcickiego na Nawałce, mówi i puszcza oko. Oczywiście Roman Wójcicki był zawodnikiem Śląska, a Nawałka Wisły. Jarguz przyznał potem w jednym z wywiadów dla magazynu Futbol, że karny faktycznie był naciągany, bo on chciał jedynie, żeby były wyrównane szanse. Wiedział, że Widzew płaci za wygraną Wisły, więc przeciwdziałał korupcji. Całe zamieszanie w polu karnym miało miejsce pod koniec meczu przy stanie 0-1. Śląsk tak naprawdę potrzebował dwóch bramek. Gdyby wyrównał, Widzew mógł wygrać z Ruchem. Mecz w Chorzowie rozpoczął się z kilkuminutowym opóźnieniem. Atmosferę podgrzewała obecność na trybunach Jacka Machcińskiego, który według tygodnika Piłka Nożna miał nawet pomagać przy prowadzeniu ruchu w tym spotkaniu. Ale Piotr Czaja, trener zespołu z Chorzowa, zdecydowanie to dementuje. Wiadomo, że Machciński był na trybunach, bo miał wkrótce przejąć Ruch, co się jednak ostatecznie nie stało.
Zasada była prosta. Przy przegranej Śląska remis dawał mistrzostwo Widzewowi i utrzymanie Ruchu. Gdyby Śląsk zremisował, Widzew musiał wygrać. Bezpośrednio łodzianie byli lepsi. Wtedy Ruch musiałby się martwić o utrzymanie, bo zagrażała mu Arka. Znany dziennikarz Roman Hurkowski uważał, że Sobolewski obstawił wtedy również trzeci mecz Arki z Górnikiem. Arka nie mogła tego spotkania wygrać i nie wygrała. Wojciech Daroszewski mówi jednak, że na pewno Widzew tego meczu nie miał w swoim zasięgu. Najważniejsze było oczywiście spotkanie we Wrocławiu. To w stolicy Dolnego Śląska wszystko się rozstrzygało. Wyglądało na to, że wrocławianie obstawili wszystko. Nie wzięli jednak pod uwagę tylko jednego – pazerności. Rozmawiali m.in. ze Zdzisławem Kapką, Krzysztofem Budką, a ci nie zamierzali dzielić się z całą drużyną. Wtajemniczyli w plan tylko tych najbardziej doświadczonych. Między innymi Andrzeja Iwana, który jednak wcześniej zgodził się zostać pośrednikiem Widzewa. Po sezonie miał zostać zawodnikiem z zespołu z Łodzi. Nie pojechałem wtedy z Wisłą na zgrupowanie. Miałem już zameldowanie na Piotrkowskiej, bo praktycznie byłem już zawodnikiem Widzewa, mówi Iwan, który za transfer do Widzewa pobrał nawet zaliczkę w wysokości $1000. Przed meczem przyjechali do mnie Ludwik Sobolewski ze Stefanem Wrońskim i spytali, czy byśmy im nie pomogli zdobyć tytułu. Powiedziałem, że nie ma problemu. Pośrednikiem w transakcji był Wojciech Daroszewski, który spał w tym samym hotelu co zawodnicy Wisły. Andrzej, masz to załatwić, a jeśli nie, to spotkamy się po kolacji i oddasz, powiedział Iwanowi Daroszewski i wręczył mu paczuszkę z zielonymi banknotami. Zasada jest prosta. Jak ma pan pieniądze w kieszeni, to trudno je potem wyciągnąć i oddać. Tym bardziej, że płaciliśmy w dolarach, mówi dziś Daroszewski. Dostaliśmy, o ile pamiętam, $2000 na drużynę. Każdy z zawodników miał dostać między 100 a 200 dolarów. Na czarnym rynku za dolara można było dostać 350, a nawet 500 złotych. Mieli już pieniądze za Bońka, dlatego w grę wchodziła zielona waluta. To był wtedy miesiąc rewelacyjnego życia. Zakupy w Peweksie, dobre papierosy, dobry alkohol, jedzenie w restauracjach. Miesiąc takiego życia, mówi Iwan i przesuwa wskazujący palec nad głową w wymownym geście. Z racji pozycji w drużynie Wisły musiał być wtedy wtajemniczony we wszelkie transakcje. W tym przypadku uważał jednak, że pieniądze powinny trafić do wszystkich zawodników. W przeciwieństwie do kolegów, którzy byli za tym, żeby zysk trafił do kieszeni tych najbardziej zaprawionych w bojach.
Mieliśmy więc przeciw sobie 16 zawodników. 11 ze Śląska, dwóch naszych kolegów i trzech sędziów, mówi Iwan. Daroszewski dodaje. Przed meczem siadłem na trybunie honorowej na jedynym wolnym miejscu, pod grupą generałów. Starałem się nie rzucać w oczy, nie chciałem, żeby wiedzieli, że kontrolujemy sytuację. Przed meczem na boisku pojawiła się grupa zawodników w cywilu. To była ekipa Iwana. On stał po środku i coś tłumaczył. Nie mówiłem im jednak o sytuacji, żeby ich nie paraliżować. Pogadałem za to z trenerem Lędzionem. Zaproponowałem kilka zmian w składzie. Ustaliliśmy, że muszą grać ci zawodnicy, którzy zagwarantują walkę na maksimum zaangażowania, mówi Iwan. Do wszystkiego potrzebne jest szczęście. Najlepszy mecz życia rozgrywał wtedy bramkarz Wisły Jan Adamczyk. Przewaga Śląska była tak przygniatająca, że bramka w końcu musiała paść. Do przerwy było jednak 0-0. Ja miałem w tym czasie taką setę, że jakby dziś zawodnik nie trafił i bym komentował mecz, to bym go zrównał z ziemią. I to chyba chłopaków ze Śląska jeszcze bardziej utwierdziło w przekonaniu, że wszystko jest pod kontrolą, wspomina Iwan. Artur Brzozowski, dziennikarz Gazety Wyborczej, tak po latach opisywał te wydarzenia. Piłkarze Śląska byli trochę tą sytuacją zdezorientowani. W czasie gry wrocławscy piłkarze dobiegali do niektórych graczy Wisły i pytali: co się dzieje, co wy robicie? Nie martwcie się, wszystko będzie dobrze, miał odpowiedzieć jeden ze zorientowanych w sprawie rywali. Jednak w przerwie meczu w szatni wrocławskiego zespołu zrobiło się nerwowo. Widziałem, że część moich zawodników nadal była pewna, że Wisła ułatwi nam zwycięstwo i zdobycie Mistrzostwa Polski. Kontynuuje swoją opowieść trener Caliński. Ta ich wiara była irracjonalna. W przerwie ja i kilku innych piłkarzy zasialiśmy niepewność w ich głowach, że tak nie będzie, że Wisła wcale nie chce przegrać tego pojedynku, ale nie dali się przekonać. Druga połowa pokazała, jaka była prawda. Dorzuca. Po przerwie bramkę dla Wisły strzelił Piotr Skrobowski. Wtedy do akcji miał wkroczyć Jargus, który zabezpieczał sytuację. Mógł to załatwić w pierwszej połowie, ale był na to zbyt cwany. Karny musiał być podyktowany w końcówce, tak by nic nie mogło się już zmienić, mówi Daroszewski. Pawłowski strzelił w umówioną stronę, tyle tylko, że Adamczyk miał już nowe informacje od Iwana. Pechowy strzelec po latach mówił, że Kapce od tej pory nie podał ręki i już nigdy nie poda. Byłem zrozpaczony, nie wiedziałem, co mam robić. Siedziałem w szatni i płakałem. Czułem się oszukany, mówił napastnik Śląska.
Gazeta Wyborcza. W budynku klubowym Śląska oczywiście zrezygnowano z bankietu. Część piłkarzy pojechała później do Novotelu, gdzie przebywała jeszcze ekipa Wisły. Cieszyli się i bawili jak na weselu, ironicznie opowiada piłkarz Śląska. Dopiero po meczu przekonaliśmy się, że Wisła była na tyle cwana, że równocześnie dogadywała się z dwoma klubami, z nami i z Widzewem. Pieniądze dostali z obydwu stron i bez względu na wynik jedną pulę i tak mieli zapewnioną. Cwaniaki, kończy gracz Śląska. Nawet po latach piłkarze Śląska nie wiedzieli o dwóch rywalizujących ze sobą grupach. Chłopaki, Kapka i Budka, wzięli od nich pieniądze i nie wiedzieli, jak się wycofać, mówi Iwan. Jak zareagowali po meczu? Pytam. Jak gdyby nigdy nic, mówi. Pieniądze dostali wszyscy piłkarze. Świętowali, jakby zdobyli tytuł. Pamiętam, że dziewczyny chłopaków ze Śląska chciały nas rozszarpać. Widzew został mistrzem. My dostaliśmy premię i mieliśmy piękną kolację i piękny powrót z Wrocławia, opowiada Iwan. Napastnik Wisły ostatecznie nie został piłkarzem Widzewa. Miesiąc po meczu ze Śląskiem podczas Mistrzostw Świata we Włoszech w meczu z Kamerunem doznał kontuzji, która wykluczyła go z gry na 8 miesięcy. Najbardziej przykre było to, że nie poszedłem do Widzewa. Miałem być tam w miejsce Zbyszka Bońka, który już był sprzedany do Włoch. Po kontuzji Widzew delikatnie się wycofał. Nie miałem o to pretensji. Przyjechał do mnie w odwiedziny do domu Stefan Wroński i widziałem, że nie ma pojęcia, jak mi powiedzieć, żebym oddał zaliczkę. Ale oddałem mu. Groziło mi wtedy nawet zakończenie kariery. Ale skończyło się na 8 miesiącach przerwy. Szkoda, że nie doszło do tego transferu, bo podobała mi się ta drużyna w sensie charakteru. Bardzo się cieszyłem, że pójdę do Widzewa. To był idealny zespół dla mnie. Zresztą rok później znowu pomogliśmy im zdobyć puchary. Ruch chciał kupić od nas mecz, ale nie sprzedaliśmy, mówi. Ruch Lenczyka? Pytam. A kto mówi, że trener miał cokolwiek z tym wspólnego? Rozkłada ręce. Pawłowski we Wrocławiu stał się wrogiem publicznym. Ktoś chciał mi spalić samochód, grożono pobiciem moich dzieci, a mnie tak bardzo zależało na mistrzostwie. Gotowy byłem zrobić prawie wszystko, aby Śląsk wygrał ten mecz. Feralny pojedynek pamiętam do dziś. Gdy jestem we Wrocławiu, ludzie pytają: Pawłowski? To pan nie strzelił kiedyś karnego w Wiśle? Wtedy odpowiadam: ma pan dobrą pamięć, ale szkoda, że nie pamięta pan, iż to ja strzeliłem dla Śląska najwięcej bramek w meczach pierwszoligowych i europejskich pucharach w całej historii tego klubu, opowiadał Pawłowski. Odgrywali się na nim również wojskowi. Miałem przejść do francuskiego Lens, ale nagle zaczęły się problemy z moim paszportem. Nie chciano mi go wydać. W następnym sezonie graliśmy w pucharach z CSKA Moskwa. Byłem w świetnej formie, ale siedziałem na ławce rezerwowych.
Trener kazał mi się rozgrzewać, wtedy z trybuny zszedł jeden z wojskowych działaczy i zabronił wpuścić mnie na boisko. W kolejnej rundzie też nie mogłem grać. Trener powiedział mi wprost: są naciski z góry i ty grać nie możesz. Na szczęście pod koniec roku dzięki znajomym udało mi się wreszcie dostać paszport i natychmiast wyjechałem grać do Wiednia, mówi Pawłowski. A Widzew? Przygotowywał się do największego sezonu w swojej historii, ale już bez liderów drużyny Zbigniewa Bońka i Władysława Żmudy, którzy po mundialu mieli zaklepane kluby we Włoszech.